Witam Was, drodzy widzowie. W tym odcinku pokażę Wam, jak zmienić swojego skina w Minecrafcie w oryginalnej i nieoryginalnej wersji. Na początku wchodzimy w swoją przeglądarkę internetową. Wpisujemy nick miners need cool shoes kropka com. Link będzie podany w opisie. Otwiera nam się taka strona startowa. Tutaj na tej stronie możemy stworzyć własnego skina, zobaczyć inne skiny, do, dodać, ulepszyć swojego skina dodając, dodając bronię. Na przykład wybierzmy sobie teraz kolor żółty i zamalujmy naszego skina. Widzimy, wszystko się tutaj pojawia na skinie. Można też wybrać innego skina. Na przykład weźmy tego. Można dodać mu bronię. Czy to się tylko tak nazywa? Tutaj są koszulki, spodnie, głowy, całe ciało, akcesoria. Ja na razie nie będę dodawał i ściągnę. Zrzucam go na, zrzucam pobrany plik na pulpit. Najpierw oryginalna wersja. Po ściągnięciu wchodzimy na stronę minecraft kropka net. Link będzie podany także w opisie. Logujemy się. Gdy już jesteśmy zarejestrowani, wchodzimy w profil. Tutaj ja akurat mam, nie mam wersji premium Minecrafta, ale tu by się nam takie okienko, w którym by się pokazało nam okienko, w którym możemy przeglądać komputer i trzeba znaleźć naszego skina. Aby wgrać na, w, skina na Minecraft w wersji online lub pirata, trzeba zmienić nazwę tego pliku na har, wyszukać tutaj folder app data procent lub naciskając znaczek Windowsa plus R uruchom, wpisać otwórz app data procent app data procent lub tak jak to było na początku w moim przypadku, C dwukropek ukośnik user ukośnik nazwa użytkownika ukośnik app data ukośnik roaming i otwieramy. Wchodzimy w kropka minecraft, bin, otwieramy minecraft kropka jar za pomocą WinRaru lub innego programu tego typu. To możemy już zamknąć. Otwieramy mob. Tutaj też mamy plik jar. To jest nasz aktualny mm, skin. Przesuwamy. Naciskamy OK. To można już zamknąć. Po włączeniu Minecrafta wszystko powinno pójść dobrze. Sprawdźmy. Ok, miałem małe problemy techniczne, już jestem. Ja aktualnie zmieniłem swojego skina na taki podobny do C T S G, wie, ale tamten skin też mi zadziałał. To wszystko. Nara.